Cześć, z tej strony Dawid, witam was w kolejnym odcinku na kanale Klocki Luzem. Dziękuję na wstępie, że jesteście ze mną, licznik odwiedzin, licznik subskrypcji bije, także jedziemy dalej z kolejnym tematem, kolejną gazetką, a dziś mam do recenzji gazetkę LEGO Ninjago Legacy, wydanie specjalne. Wydanie specjalne, które wychodzi raz na dwa miesiące. Przeplatają one się z komiksami również, jeśli chodzi o Ninjago Legacy. A co my tam znajdziemy? W cenie oczywiście, pamiętajcie, już dwadzieścia dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Znajdziemy moc dodatków, czyli Zane'a i Garmadona. My sobie złożymy te wszystkie figurki, ale dodatkowo mamy jeszcze saszetkę z kartami LEGO Ninjago Crystallized, seria ósma, oraz kartę z limitowanej edycji również serii ósmej, numer dwanaście, limitkę, czyli tutaj jeśli wam brakuje jakiejś kolejnej karty do waszej kolekcji, do waszego albumu, no to tutaj ją znajdziecie. I od razu mówię, że na przykład taka saszetka no już podnosi nam wartość zestawu, tak, tego całego, no bo wiadomo, luzem chyba pięć dziewięćdziesiąt dziewięć z tego co kojarzę, czy sześć dziewięćdziesiąt dziewięć, poprawcie mnie jeśli się mylę. Myślę, że ze względu na figurki zestaw i tak będzie warto nabyć, więc otwórzmy i sprawdźmy, jak to się w środku prezentuje. No i to, co na początku, to tak jak wam wspomniałem, jest saszeta, jest dosyć gruba, pewnie jest instrukcja w środku. Pamiętajcie, że teraz saszetki mają po y, sześć kart w sobie takich i tam się mogą nawet jakieś dwie specjalne kar- y, karty trafić, w tym czasem może być i platyna, no ale tutaj nie gdybając. Dodatkowo karta z limitowanej edycji numer dwanaście, ona też wędruje od razu do kolekcji. No i tutaj jest przyczepiony również taki blister, czy jak to tam się nazywa, z dwoma figurkami. Dwie minifigurki Lego, jest Zane z Garmadonem. Garmadon ma taki swój przezroczysty miecz, a natomiast Zane ma tutaj swój taki niebieski, a Zane jest oczywiście cały na biało. No ale zanim zaczniemy rozkładać to wszystko, no to pamiętajcie, seria ósma cały czas jeszcze dostępna jest, więc jeśli macie możliwość, to a nie macie całej kolekcji, no to zaopatrujcie się, bo ona potem pewnie znowu zniknie albo wyjdzie jakaś tam mała reedycja z jakimiś innymi dodatkami. dodatkami. Ale jeśli chcecie zobaczyć moje openingi, no to u góry wam daję linka, możecie sobie podejrzeć, jak u mnie wyglądało otwieranie serii ósmej, a my jedziemy tutaj teraz standardowo do gazetki. Są standardowe artykuły, ta gazetka z reguły zaczyna się od komiksu, no jak to, jak to bywa <laughs> z, tych, z tymi gazetkami. Jest reklama Lego Jurassic, Raptor plus Pułapka, no ta y, gazetka już z nami jest już jakiś czas tego Jurassica, za niedługo będzie chyba kolejny numer, ale my jedziemy dalej. No widzę jakiś fajny plakat, o jest, pojedynek, jest taka cała drużyna, tak, tutaj możecie sobie obejrzeć.
No i z drugiej strony jest Wojownik Kości. On tutaj też jest z drugiej strony. E, bardzo fajny plakat. Pamiętajcie, że te są większe nieco gazetki, więc tutaj, jeśli chodzi w porównaniu o Ninjago, będzie więcej miejsca zajmować na waszej ścianie, tak? No i są nasi bohaterowie. Tak, jest Garmadon, jest Zane. Także tutaj są i łamigłówki dotyczące naszych bohaterów. No ale co, to co jestem ciekaw, co tam będzie w kolejnym e, tym numerze, jeśli tutaj będzie jakaś reklama. Są e, konkursy, rozwiązania i jedziemy. I jedziemy dalej. Czy my coś tu widzimy? Jeszcze nie, jeszcze dalej są łamigłówki, e, jeszcze jakieś informacje. E, no i jest, jest. O, e, <laughs> hmm, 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 hmm. Duch Łucznik i Mistrz W. Kolejna odsłona, ale Mistrz W na biało. Trzeba przyznać, że no tutaj jestem bardzo mile zaskoczony, ponieważ z reguły ten W chyba wychodził na czarno. Poprawcie mnie również, ale wydaje mi się, że w tych gazetkach w większości był w innej, czy to z, również z Garmadonem chyba i ze Skulkinem on był taki w nieco innym odzieniu, ale okej, biały, biały W, jestem, jestem na tak. Ten numer dopiero szóstego kwietnia się ukaże. Pokażę wam tu troszkę niżej, bo chyba pojechałem za wysoko. No natomiast dodatkowo Duch Łucznik. Mieliśmy wojownika, jakiegoś tam ducha, tak, Gultar był, bo to wszystko podobne figurki i do kolekcji Duch Łucznik może dołączyć. No i tu jeszcze reklama nowego wydania Lego Batman. Ten numer też już recenzowałem wam, więc tutaj sobie możecie u góry zobaczyć. Bardzo fajny motocykl jednak, no dodatek bez figurki. No i na koniec to, o czym wam wspomniałem, czyli seria ósma Crystalized, bardzo fajne karty według mnie, e, które oczywiście sobie za chwilę również otworzymy. Może zanim, zanim e, odpakuję figurki, to może najpierw właśnie otwórzmy sobie tę naszą saszetkę i sprawdźmy, może kryje się tam jakieś platynowa zdobycz. Jest instrukcja, tak jak myślałem, że będzie. I teraz nie wiem, z której strony. Ano jest jakaś karta puzli jedna, druga, tak. No i co tam mamy? Jest kryształowy pająk. Kolejna jest silny niszczyciel Zemstonu. Jest tutaj drużyna turkusowy, żółta i fuksja. No proszę, bardzo fajnie. Czyli ta ostatnia też będzie jakaś specjalna. A nią jest co?
Ultra Mechanik, no też bardzo fajna karta Ultra, też y, swoją wartość ma. Podobne są nieco do platyn, ponieważ <laughs> przez ten kolor taki mogą być trochę mylne, że chwyciliśmy platynę. No jednak platyny to o tutaj chyba wygląda tak właśnie złoty smok Kai, albo tutaj nasz Garmadon oni, więc mniej więcej to możecie znaleźć w tych saszetkach. Ale zdobycz bardzo ciekawa, leci do zestawu, do kolekcji i co? Otwieramy sobie może teraz te nasze figurki. Ja je złożę, obejrzymy z jednej, z drugiej strony, no i powiecie, czy warto, czy nie warto. No to ja myślę, że zaczniemy od Zane'a. Zane ma bardzo fajne białe spodnie, z jednej strony udekorowane z przodu, jak to z reguły bywa w tych figurkach. Kolejna rzecz, właśnie taki fajny tors. Tors dosyć ciekawy, również udekorowany z jednej i z drugiej strony, więc jak przystało na Zane'a, całkiem ciekawe. To, to, o czym należy pamiętać, to to, aby wrzucić mu właśnie ten taki jeden naramiennik, gdzie będzie mógł wrzucić tą <clears throat> swoją katanę, tak? Za chwilę wam pokażę, bo katana może być zarówno w ręce, jak i właśnie tam z tyłu. Mamy głowę. Głowa jest również podwójna. Jest taki zły, zły Zane, spójrzcie, ale jest też nasz taki cyfrowy Zane, tak? Okej, no to tu mamy górę i jeszcze piękne nakrycie głowy, białe, czyli Zane teraz, no, prezentuje się, no, cały taki, jak powinien być. I do tego mamy również w zestawie, no w zestawie mamy taką fajną katankę y, koloru, to jest chyba Light Aqua, nie wiem, muszę sprawdzić. Ale no, kolory dosyć fajnie kontrastują właśnie z tą, z tym nakryciem głowy, więc Zane tutaj jest, no jak to Zane, bardzo fajnie wykonany. Dobra, ale oprócz Zane'a, pamiętajcie, jest druga figurka i to są właśnie zalety tych wszystkich zestawów LEGO Ninjago Legacy, no bo figurki są zawsze dwie, więc jest dużo rzeczy do kolekcji, chociaż wydaje mi się, że one się też troszkę często powtarzają, no ale jednak jeśli chodzi o zapominalskich, to można zdobyć właśnie taką e, figurkę sobie ponownie. E, Okej, tutaj również Garmadon, nie zapominajcie, że ma taki naramiennik i dodatkowo głowa powinna być, o, jest głowa naszego szeryfa, zły, groźny Garmadon, spójrzcie. No i to, co robi zawsze robotę u Garmadona, no to ten hełm razem z tą czachą na górze. Sobie ją troszkę założymy, o, spójrzcie, jest nasz groźny Garmadon. No i żeby było fajnie, no to co, musimy mu dać jeszcze Taką różową jego katanę przezroczystą. Katana również bardzo zacna. No i jak przystało właśnie na te figurki, kurczę, no całkiem, całkiem. Nie ma, nie ma tego złego, e, więc jest ok, dam je obok siebie, tak, niech tutaj jeden i drugi spoglądają właśnie na was, e, jeśli chodzi o te figurki. No i według mnie nie można się przyczepić, zestaw bardzo fajny, dla osób, które nie mają, to jak najbardziej polecam ten zestaw. No natomiast dajcie znać, czy wy już macie tą gazetkę, czy dopiero będziecie się zaopatrywać w nią, albo uważacie, że nie ma to sensu. A tutaj gdzieś po tej stronie możecie sobie zobaczyć inne moje recenzje, inne openingi multipacków, więc was również serdecznie zapraszam, bo w dzisiejszym odcinku to wszystko i do zobaczenia w kolejnym. Cześć!